I tak to życie przeszło w dużym trudzie, niepokoju. Chwile smutne, a później jakaś otucha, że będzie lepiej. Bywało tak i tak. Ważne mieć pomoc w gronie rodzinnym i mieć życzliwych przyjaciół. To jest bardzo ważne. A poza tym te trudności zwalczać tak, jak mówił nasz święty papież Polak. Każdy ma swoje Westerplatte, czy młodzi, czy starsi. Móc się przeciwstawić temu, jakoś zdobyć się na wysiłek, na siłę woli, którą każdy ma w mniejszym czy większym stopniu. Oprzeć się tym trudnościom i patrzeć pogodnie, chociaż często jest smutno. Ale tak jest życie, cieszyć się przyrodą.
Stulatka wiele czasu spędza w ogrodzie, kocha przyrodę i bardzo lubi o niej opowiadać.
Przepiękne są na wiosnę sady, jak kwitną te jabłonie, krzewy potem, bzy, jaśminy jeszcze teraz. W słońcu marcowym jeszcze śnieg wokoło, a już wychylają się główki śnieżyczek, przewiśniegów, przylaszczek, białe już takie czapeczki. Wtedy mi się przypomina Mickiewiczowski wiersz, bo tej poezji mam dużo w głowie. Za wcześnie, kwiatku, za wcześnie. Jeszcze północ mrozem dmucha. Jeszcze z pól nie zeszły pleśnie. Dąbrowa jeszcze nie sucha, a to już rośnie. Budzi nadzieję i wiosna. I takie życie, proszę Państwa.